Cześć, tu Kriss, witajcie na kolejnym moim filmie. Dzisiaj Wam pokażę taką stację dokującą od firmy Icy Dock. To jest taka stacja, jak tutaj na obrazku widzicie, ale co ja Wam będę na, obraz na obrazku pokazywał. pięć dwadzieścia pięć cala, czyli jak zwykły napęd D V D, możecie ją włożyć w taką obudowę, czyli tak naprawdę w każdą pecetową obudowę. Ja już mam ją aktywną, jak widzicie, jest podłączona, włożona do komputera. U góry mam jeszcze inną stację, ale to w późniejszym filmiku. Na razie sobie tą omówimy. Nad napędem, nad nagrywarką D V D ją włożyłem, elegancko pasuje. I mamy tutaj włożone dwa dyski od laptopa. Dysk numer jeden, dysk numer dwa.
Do urządzenia, jak widzicie, możecie włożyć dyski od pięciu do piętnastu milimetrów grubości.
Jak się okazuje, ta stacja y, działa w ten sposób, że y, dane z jednego dysku są y, obrazowane na dysk numer dwa.
W razie awarii dysku twardego, tego na przykład po lewej stronie, czyli tego źródłowego, jak widzicie tutaj możecie włożyć pusty dysk i y, nasza macierz RAID automatycznie zrobi build na tym dysku po lewej stronie z dysku, który znajduje się po prawej stronie.
To jest hot swap, więc ja mogę sobie wcisnąć tutaj przycisk. Dysk oczywiście mogę wyjąć. On wyjeżdża nam na takim czymś. No i mamy tutaj dysk twardy. Jak widzicie, pięćset włożona. Oczywiście dysk, na który dane są zgrywane, musi być większy albo równy chociaż temu dyskowi, który jest w wejściu numer jeden. Próbowałem też mniejszy włożyć, ale od razu zaczął się jakiś tutaj error wyświetlać, błąd i no zresztą jak można zobrazować dysk z większego na mniejszy? No nie da się fizycznie, jest to po prostu niemożliwe. No i wkładamy z powrotem, wciskamy guzik i dysk już jest aktywny. Bardzo fajne. Właśnie podoba mi się, że tutaj takie przyciski są. Można sobie to wyjąć jak praktycznie jak w serwerze to działa. I w tej chwili mamy tutaj taka dioda, nie wiem czy będzie widać na kamerze, dwadzieścia pięć procent. Czyli dwadzieścia pięć procent mniej więcej, można powiedzieć, że pierwsze dwadzieścia pięć procent dysku numer jeden jest obrazowane na dysk numer dwa, czyli w tej chwili jest wszystko zgrywane. Jak dojdzie do stu procent, to znaczy, że dysk numer jeden został całkowicie e, zgrany. Jakoś nie zauważyłem, żeby właśnie to zgrywanie wpływało na wydajność komputera. Mam tutaj numer, dysk numer jeden, nawet benchmarki przeprowadzałem, nie widziałem różnicy. W tej chwili obydwa dyski pracują, system operacyjny mam odpalony. I co ciekawe, tutaj z tego dysku numer jeden, ja myślałem, że to działa tak, że wszystko jest zobrazowane, zobrazowane w jakiś taki dziwny system plików, że obydwa dyski tworzą jakby jedną partycję. No i faktycznie, jak wejdzie się do BIOSu, mogę nawet kompa odpalić ponownie, jak się wejdzie do BIOSu, to faktycznie yy, mamy wszystko tak jakby, no można powiedzieć, pod jednym, pod jedną nazwą, czyli te dwa dyski mają swoją jedną nazwę partycji. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi, tylko spróbuję to uruchomić. No i wchodziłem do BIOSu, patrzę, mój dysk, mam SanDiska w pierwszym, w pierwszym slocie tutaj mam włożonego, w pierwszym slocie mam włożonego SanDiska, a tutaj jest jakiś dysk, no jakiś dysk chyba Western Digital. O dziwo, w pierwszym slocie mam dysk S S D, a tutaj jest dysk talerzowy i to działa. Tak z ciekawości sobie sprawdzałem, myślałem, że nie będzie działać, a jednak działa. Dobra, włączamy jeszcze raz. No i zobaczmy teraz, spróbujmy do BIOSu wejść. No powiem Wam, że bajer, bo mm, zaraz Wam powiem dlaczego. Tylko musimy do BIOSu wejść, bo też mnie to zaskoczyło troszkę. Dobra, właśnie do BIOSu. No jesteśmy w BIOSie. Jak tutaj sobie najadę na menedżera dysków, to on mi się zgłasza w tej chwili jako RAID. SATA, H W RAID. No przez U E F I też jako RAID. I jak go odpalimy, ten dysk, na przykład numer jeden, jeżeli wyciągniemy sobie teraz dysk numer jeden stąd, no i podłączymy go normalnie pod, pod, no pod SATę, uruchomimy kompa, wszystko nam się odpali ładnie i elegancko. Jeżeli włączymy dysk osobno numer dwa, który oczywiście już jest zobrazowany, musi być zobrazowany, bo to jest istotne. Uruchom, uruchomimy z niego komputer. Też się uruchomi dokładnie ta sama wersja systemu operacyjnego. Oczywiście jak się wszystko zgra, bo jeżeli się nie zobrazuje, no to się nie uruchomi. Musi tutaj do stu procent dojść. No i to mnie zaskoczyło, bo myślałem, że one pracują pod jedną jakąś partycją, że tutaj jest jakiś sprzętowy chip, który tworzy, no, tak jakby z tych dwóch dysków jedną partycję. I jeżeli już je razem połączymy, no to nie odpalimy bez tej stacji dokującej systemu operacyjnego. A jednak nie, da się, bez problemu da się bez stacji dokującej odpalić ten dysk normalnie, uruchomi się system operacyjny bez żadnego problemu. Co bardzo mnie cieszy. Także uważam, że urządzonko całkiem fajne, zwłaszcza jeżeli macie jakiś komputer, który pełni jakiegoś, pełni rolę jakiegoś, nie wiem, serwera multimedialnego i nie chcecie, żeby wam się na przykład wszystkie dane wysypały, bo macie tylko jeden dysk. No to taki obrazujący dysk, można powiedzieć lustrzany dysk, to jest genialna sprawa. Ja wiem, że takie rzeczy można na wielu płytach głównych robić. Chyba nawet ta moja płytka od M S I też ma możliwość, znaczy nie wiem na sto procent, ale chyba też ma możliwość utworzenia RAIDa, tylko bym musiał poszukać, bo szczerze mówiąc nigdy tego nie robiłem na niej i nie wiem, gdzie to jest. Mamy tutaj SATA modę. Mm.
O, jest RAID. Widzicie, na mojej płycie głównej też można sobie RAIDa utworzyć i pewnie jest jeszcze w dodatku masa różnych trybów pracy RAID, bo są różne tryby pracy RAID, o tym też trzeba pamiętać. Można lustrzanie nagrywać, można sobie na przykład kilka dysków łączyć w jeden większy dysk. No, jest tutaj masa różnych y, możliwości. Nie tylko dwa dyski, można znacznie więcej ich podłączyć, a dokładnie tyle, ile macie wejść y, z SATA. Ale to urządzenie ma jedną przewagę nad takim RAIDem y, z płyty głównej. Jedna przewaga. Jak sobie to wyciągnę teraz, o ile mi się uda, tylko odłączę kabelki. To urządzenie jest, jedną przewagę ma. No, chwileczkę tylko to wyciągnę, bo coś nie chce wyleźć mi. Dobra, już to prawie mam. Wychodzi mi druga kieszeń, bo pewnie gdzieś zahacza. Jak sobie to teraz wyciągnę, no to tak wygląda mniej więcej. Taka jak połowa napędu D V D. No i tutaj z tyłu mamy właśnie tylko jedno wejście SATA i jedno wejście na zasilanie, nic więcej. Nie zajmuje nam to masy kabli, a mamy dwa dyski twarde podłączone, które możemy w każdej chwili sobie wyciągnąć. A na płycie głównej byśmy zajęli, no niestety, aż dwa wyjścia SATA. Jeżeli kupicie sobie dwie takie szuflady, no to dwa wyjścia SATA zajmiecie, ale macie cztery dyski twarde podłączone. Także uważam to za całkiem fajną zaletę. I druga sprawa, no ale to już chyba mówiłem, po prostu nic nie musicie konfigurować, to samo się dzieje. Wkładacie tylko dysk twardy numer dwa i on już się sam zaczyna kopiować. Numer jeden, jak już jest włożony, to po kilku minutach od uruchomienia komputera zaczyna migać dwadzieścia pięć procent, później pięćdziesiąt procent, siedemdziesiąt pięć procent, sto i tyle. Jeżeli dysk na przykład numer dwa czy numer jeden ulegnie uszkodzeniu, no to Wam się tutaj też błąd zapali. Urządzenie jest banalne jak budowa cepa i dzięki temu jest skuteczne, bo działa. Także mam nadzieję, że filmik się podobał. Ja sobie chyba to urządzonko zostawię u siebie na stałe. Także mam nadzieję, że się podobało. Do następnego filmiku. Cześć!